Dzień dobry, dziewiąta piętnaście, więc możemy rozpoczynać. Witam Państwa serdecznie na kolejnym przeglądzie rynku. Mamy środę, musiałem sprawdzić, piętnastego marca. Drodzy Państwo, zanim zaczniemy, standardowo e, informacja o ryzyku. Proszę pamiętać, że handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka, który może być nieodpowiedni dla wszystkich inwestorów. Proszę pamiętać, że treść tego spotkania przekazuje jedynie informacje ogólne i nie powinna być traktowana jako porada handlowa, czy też e, oficjalna rekomendacja, mimo najszczerszych chęci e, i najlepszego, jak tylko się da, przygotowania. Dobrze, drodzy Państwo, zanim do wykresu, zanim do prezentacji, to standardowo spójrzmy sobie na kalendarz makroekonomiczny. Poznaliśmy dane z Chin, one okazały się, dane oczywiście odnośnie produkcji przemysłowej, one okazały się gorsze od oczekiwań, nieznacznie i wyraźnie lepsze niż w poprzednim miesiącu. Poznaliśmy również dane odnośnie inflacji we Francji, ona jest wyższa niż szczególnie w ujęciu roku, szczególnie w ujęciu miesiąc do miesiąca, natomiast o inflacji w strefie euro dla poszczególnych krajów porozmawiamy sobie jutro, dlatego że jutro, przypominam, bardzo ważny dzień, czyli Europejski Bank Centralny podejmie decyzję odnośnie wysokości stóp, a od samej decyzji ważniejsza będzie retoryka co do przyszłych decyzji, bo cały czas zmienia się scenariusz kolejnej podwyżki o pięćdziesiąt punktów bazowych, czy podwyżki już o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale o szansach na, na takie scenariusze porozmawiamy już jutro. Natomiast przed nami przede wszystkim odczyt inflacji P P I w Stanach Zjednoczonych. Wiemy, że ona nie jest aż tak istotna, szczególnie, że jest po odczycie C P I i też rynek skupia się na amerykańskiej konsumpcji, a nie produkcji, jeśli chodzi o w kontekście oczywiście działań, działań Fed. No i oczywiście jak P P I, to również o tej samej godzinie poznamy dane dotyczące sprzedaży detalicznej. Dużo nam ten wskaźnik powie odnośnie tego, jakie są nastroje konsumentów w Stanach Zjednoczonych, czy wreszcie się pogorszyły, czy też nie. Standardowo jak środa, to również dane odnośnie Odnośnie rynku ropy i zapasów. Zwracam uwagę na godzinę, mamy przez zmianę czasu, tak jak wczoraj pan, który skomentował film, mamy godzinę do, do tyłu względem standardowego kalendarza, więc pamiętajmy o tym, proszę się sugerować, ja wczoraj to przypadkowo zrobiłem, proszę się nie sugerować czasem z tego kalendarza, bo to jest czas minus jeden. Dobrze, przejdźmy do, przejdźmy do prezentacji i komentarz odnośnie wczorajszych wyników inflacji C P I. W większości odczyt był zgodny z oczekiwaniami. Inflacja wniosła w lutym sześć procent w ujęciu rok do roku. Rozczarowanie, którego po cichu się spodziewałem, oczywiście na bazie tych wskaźników, które ja Państwu wczoraj pokazywałem, które mogły zwiastować wyższy odczyt i taki, taki wyższy odczyt i rozczarowanie mieliśmy jedynie dla inflacji bazowej w ujęciu miesiąc do miesiąca. No i spójrzcie na ten wykres, który dorzuca małą łyżkę dziegciu do tego optymistycznego garu. No, od października obserwujemy tendencję wzrostową, inflacja w ujęciu miesiąc do miesiąca, oczywiście inflacja bazowa jest coraz wyższa, natomiast nadal są wyraźnie niższe poziomy niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czy też w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego. Natomiast ten wczorajszy odczyt, mimo że nie zmienia jakoś drastycznie prognoz gospodarczych, to rynek zobaczył to, co chciał zobaczyć, czyli dezinflacja jest pod kontrolą, ona się dzieje i to powinno wystarczyć Fed, żeby po tym lodowatym prysznicu, jakim było bankructwo banku Silicon Valley, to powinno wystarczyć, żeby Fed miał wystarczająco dużo argumentów za pivotem. Można powiedzieć niemal wszystkie argumenty za pivotem, dlatego że z tyłu głowy cały czas mam ten wykres z raportu Fed, który pokazuje, że bazowe usługi z wyłączeniem mieszkalnictwa są cały czas zmorą Fed i nie sądzę, żeby nawet te obawy o płynność i rosnące, i rosnące rentowności amerykańskich obligacji, żeby to przysłoniło to wszystko, albo inaczej, żeby przysłoniło to w całości wszystkie obawy Jeroma Powella, z którymi, którymi się dzielił przez ostatnie y, tygodnie. A to dlatego, że cały czas mm, istnieje ryzyko, że gdy nie uda się zdusić tego kosztu, tej inflacji właśnie w usługach bazowych, to inflacja bardzo szybko ponownie wróci. Natomiast uważam, że szczególnie po wczorajszej sesji nie ma co walczyć z rynkiem, bo nawet ideowcy, którzy no, czują jakiś wewnętrzny sprzeciw co do zasad działania rynku, gospodarki i na przestrzeni może kilku czy kilkunastu lat będą mieć rację, bo dojdzie do jakiegoś ogromnego resetu, ale w krótkim terminie próba zderzenia i, i walki z rynkiem może być bardzo bolesna. To tak nawiasem i w ramach, w ramach ostrzeżenia, zresztą mam wrażenie, że pandemia to pokazała. Tam również masa ludzi w trakcie trwającego odbicia, odbicia, które <laughs> wyniosło indeksy na rekordowe, na rekordowe kwoty, no, na rekordowe historyczne szczyty. Tam również nie brakowało, szczególnie na początku tego gwałtownego ożywienia, przekonania, że to jest niemożliwe, żeby indeksy rosły w obliczu zamknięcia gospodarki, a jednak to się wydarzyło. No i osoby, które płynęły z falą, płynęły z trendem, pewnie mocno się wzbogaciły, a, a odwrotnie osoby, które twarde swoim zdaniem. Natomiast spójrzmy jeszcze na jeden wykres i jeśli śledzicie moje programy, to wiecie, że jestem przeciwnikiem takich głębokich analogii historycznych, bo po pierwsze każda, każdy cykl gospodarczy jest unikalny, ma swój unikalny przebieg i swoje unikalne powody. Natomiast tak w ramach przypomnienia, że inflacja też podlega cyklom w krótszym terminie i nie ma co popadać w optymizm, że na zasadzie, że górka inflacji jest za nami i to pewne, że ona spadnie do, do niemalże do zera. I spójrzcie, mimo że gospodarki działają na zupełnie innych zasadach niż w latach siedemdziesiątych, do których ten wykres nawiązuje, tak chcę Wam zwrócić uwagę, że przekonanie o dezinflacji w tamtych latach dla różnych gospodarek Stanów Zjednoczonych, Kanady, Wielkiej Brytanii i Australii też panowało i ważne jest to, aby uniknąć powtórki, a no, walka z kolejną falą inflacji będzie już bardzo, ale to bardzo bolesna. Natomiast nawet gdy bankom uda się zdławić inflację, to rynek zacznie żyć danymi z gospodarki i oceną szkód, jakie wyrządziły wysokie, jakie wyrządziły wysokie koszty pieniądza. I spójrzcie sobie na te dane odnośnie prognoz P K B na pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no a wcześniej to wiadomo są dane, które znamy. No i spójrzcie, wraz im bliżej aktualnego momentu, czyli pierwszego kwartału, to to zagęszczenie czerwonych pól, czyli wskazań recesji, wskazań ujemnych P K B w poszczególnych kwartałach jest coraz gęstsze. Jak na razie pierwszy kwartał no, zbliża nas do jakiejś globalnej recesji, natomiast też z drugiej strony warto pamiętać, że prognozy P K B ostatnio zostały w większości przypadków zrewidowane w górę. Tu macie na przykład prognozę dla, dla poszczególnych krajów. Niebieski odczyt to jest początek, są prognozy z, dwa tysiące, z początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, natomiast ten zielony, chyba tak, tak można to nazwać, zielone słupki są to prognozy na dzień, prognozy P K B oczywiście w pierwszym kwartale na dzień trzynastego marca tego roku. No widzimy, że te, te prognozy są znacznie lepsze, zaczynając od Stanów Zjednoczonych. Prognoza na początku roku wynosiła zero. Teraz rynek, czy prognoza wycenia, że ten P K B w pierwszym kwartale będzie plus dwie dziesiąte procent. Jeśli chodzi o Kanadę, na początku zakładano spadek o zero przecinek siedem procent. Aktualnie prognoza zakłada, że będzie to zero. Również w strefie euro ten spadek będzie mniejszy, również w Wielkiej Brytanii, w Australii bez zmian, no i w Nowej Zelandii też bez zmian, więc ogólnie nastrój, mimo że może niepokoić, to jest ewidentnie poprawa na przestrzeni tych trzech miesięcy. Dobrze, przejdźmy sobie do wykresu i zacznijmy sobie standardowo od S and P pięćset. Tutaj, tak jak mówiłem, nie został zrealizowany ten, nie został, cena nie spadła do ostatnich dołków. Dla mnie to jest wyraźny sygnał, że rynek dostał to, co chciał dostać. Uważam, że to może być już ten maksymalny poziom spadku. Patrząc po reakcjach, nie będę się opierał na dalszych scenariuszach spadkowych. Oczywiście on nie jest wykluczony i jestem sobie w stanie wyobrazić nagłą zmianę nastroju, natomiast patrząc na ten aktualny sentyment, uważam, że Być może to dla tego ruchu spadkowego jest już koniec i teraz czeka nas prawdopodobnie dalszy, dalszy wzrost. Natomiast tak z perspektywy technicznej, żeby o tym wzroście można mówić z pełnym przekonaniem właśnie z perspektywy technicznej, no to dla mnie takim ważnym sygnałem będzie wybicie tego poziomu, w tym przypadku oporu, który widać, że od trzech dni mocno stopuje te ewentualne wzrosty. No i zobaczymy, jak cena będzie zachowywać się dziś. Być może będziemy mieć tutaj jakąś dłuższą, dłuższą konsolidację w ramach tego inside bara, no a dopiero decyzja Fed jasno potwierdzi, potwierdzi kierunek, a spotkanie Fed już w przyszłym tygodniu i będzie to ostatnie spotkanie przed tak zwanym blackoutem Fed, czyli dłuższą przerwą w podejmowaniu decyzji. No więc tak jeszcze puentując, najważniejsze będzie zachowanie kursu czy ceny indeksu S and P w kontekście tej linii oporu. Dopiero wyjście ponad, tu jakiś retest stworzy moim zdaniem tutaj technicznie dobrą okazję do zajęcia pozycji długich z perspektywą dalszych wzrostów. Jeśli chodzi o indeks niemiecki, to tutaj akurat się realizuje dokładnie ten scenariusz, który przez ostatnie tygodnie zarysowałem. Ostatni raz dzisiaj powtórzę. Wskazywałem na ruch pięciofalowy. Mieliśmy pierwszy impuls długi wzrostowy, krótką dwójkę, dłuższą trójkę, no i czwórka jako krótka korekta i to się bardzo fajnie pokrywało z tym ważnym poziomem oporu, czy też teraz wsparcia. No i faktycznie wczoraj reakcja prowzrostowa, dziś prawdopodobnie, dziś tak jak, tak jak, tak jak zresztą na indeksach amerykańskich, nie spodziewam się jakiejś wielkiej zmienności i ewentualnej, i ewentualnego ruchu dalej w ramach no tutaj tego potencjalnego inside bara. Oczywiście jutro też zmienność może być wyższa w relacji na decyzję Europejskiego Banku Centralnego, natomiast uważam, że nastrój nadal będą wyznaczać te wczorajsze wydarzenia. Jeśli chodzi o ropę, to tu również dotarliśmy do wskazanego celu, czyli tej strefy w pobliżu siedemdziesięciu dwóch dolarów za baryłkę ropy W T I. Oczywiście reakcja ewentualnie prowzrostowa nie musi być co do pipsa. Uważam, że możemy trochę jeszcze zjechać nawet do tych dolnych minimów, żeby je ewentualnie wyrównać, jeszcze trochę brakuje. Natomiast również z poprawą nastrojów na rynkach akcyjnych tu również może pojawić się ożywienie na rynku ropy, czego spodziewam się nieco później, co prawda, ale, ale rynek nieraz pokazywał, że trudno wskazać zawsze właściwy timing i warto, i warto to mieć z tyłu głowy. Natomiast jeśli doszłoby do dalszego pogorszenia nastrojów na rynku ropy, co dopuszczam, dlatego że tak jak mówiłem, przed nami jedne z największych salonów konserwacyjnych na, wśród amerykańskich rafinerii, więc te sygnały z odczytu, odczytu zapasów będą, będą potencjalnie niepokojące, no to przy pogłębieniu tych spadków ewentualnego wsparcia powinniśmy szukać dopiero z perspektywy wykresu W jeden. Tutaj mieliśmy taką bardzo ważną strefę w pobliżu sześćdziesięciu dwóch, sześćdziesięciu czterech dolarów z baryłką, ale dopiero po wybiciu tych dołków z końca ubiegłego roku. Na razie reakcja jest minimalnie prowzrostowa. Spójrzcie natomiast na kryptowaluty. Ja, tak jak wiecie, bardzo wiernie <laughs> śledzę rynek kryptowalut. Natomiast historia pokazała, że nastrój na kryptowalutach często wyprzedzał zachowanie indeksu i faktycznie to, o czym wczoraj Wam mówiłem, dzień, w momencie, kiedy indeksy amerykańskie notowały kolejny dzień spadkowy, to Bitcoin zanotował bardzo wyraźny wzrost, który był wczoraj kontynuowany. Nie wygląda to może obiecująco przez tę świecę, natomiast bardziej mnie interesuje ta świeca przed reakcją rynków. Przypominam Wam o tym moim przekonaniu, przy takim pomyśle, że odkąd instytucje weszły na rynek kryptowalut i to one, im przypisuje się tę ostatnią hossę w dużej mierze, to dla dużych graczy kryptowaluty powinny być aktywem, który, w który pierwszy wchodzą, gdy poprawia się nastrój, ale z którego pierwszy, przepraszam, pierwszego wyskakują, jeśli zaczyna się niepokój. No i faktycznie może ta reakcja być sygnałem, że ta teza faktycznie ma, ma sens. Czy bardziej też hipoteza, mówiąc dokładniej. Dobrze, przejdźmy do rynku walut, bo tu się dzieją e, ciekawe rzeczy, ciekawe z mojej perspektywy, ponieważ tutaj te scenariusze, które wyrysowałem wam, wam i sobie, e, się realizują, e, a i sygnałów technicznych jest nieco więcej. Wspominałem Wam o mm, No, zrealizował się ruch, który przepowiadaliśmy w ramach tej formacji flagi, czy też kanału, w zależności jak ten scenariusz się rozwinie. Natomiast zwracałem Wam uwagę na potencjalnie jeszcze jedną zawrotkę w ramach tej konsolidacji. No i jak na razie faktycznie rynek wyhamował wzrosty. Ja nie sądzę, żeby doszło do jeszcze czwartej reakcji, chociaż to jest niewykluczone. Dla mnie scenariusz nadal jest prowzrostowy, natomiast ewentualnych dalszych sygnałów do wzrostu na parze właśnie dolar nowozelandzki, dolar kanadyjski będę szukał po wybiciu tego górnego ograniczenia i albo na niższym interwale będzie można szukać sygnałów do dołączenia, no albo poczekamy na jakiś ewentualny retest, czy to linii właśnie gór, górnego ograniczenia formacji flagi, czy też tutaj wprost wynikającym jakimś poziomie z poziomu wsparcia i oporu. Dobrze, przejdźmy sobie do kolejnej pary, funt do dolara kanadyjskiego. Funt jest jedną z najmocniejszych par w ostatnich, najmocniejszą walutą, jedną, przepraszam, jedną z najmocniejszych walut w ostatnich tygodniach i to się mniej więcej, między innymi objawia też tą reakcją i wyjścia, wyjścia z tej formacji flagi, którą analizowaliśmy już dobre kilka tygodni temu. Spójrzcie, to wsparcie w ramach w środku tej flagi wytrzymało, zadziałało wzorowo, mieliśmy silne wybicie, aktualnie trwa retest i tutaj jest ten, tutaj zdarzył się scenariusz, którego spodziewam się właśnie na parze dolar nowozelandzki do dolara kanadyjskiego. No i spójrzcie, zobaczymy, jak się zachowa dziś kurs właśnie w tym miejscu, czy ta korekta zostanie pogłębiona, ponieważ ten wczorajszy spadek, mówiąc tak kolokwialnie, jest nieszkodliwy z perspektywy technicznej dla wzrostu. No i tu można szukać jakichś ewentualnych sygnałów do zajęcia pozycji długiej. No a cel dalej pozostaje odległy, bo on oscyluje w okolicach poziomu jeden siedem siedemset trzydzieści dziewięć, co by wyrównało szczyty z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zasięgu jest naprawdę sporo i w ramach, jeśli oczywiście będzie on zrealizowany, no to tutaj będzie można szukać wiele okazji do dołączenia. Dobrze, przejdźmy do nowej pary, której ostatnio długo nie było, czyli do frank, przepraszam, do funta, do względem franka szwajcarskiego. Frank był jedną z też najmocniejszych walut ostatnich dni, szczególnie gdy rosło napięcie wokół amerykańskiego sektora bankowego i kiedy jeszcze nagłówkiem mediów ekonomicznych dominowały te tytuły o powtórce z Lehmana, które są, tak jak Wam mówiłem, zupełnie bezpodstawne, no to frank jako bezpieczna przystań wyraźnie się umocnił. Natomiast uważam, że będzie jedną ze słabszych walut w tym roku.
Nie zmieniam tego przekonania. No i takiej słabości franka względem na przykład funta brytyjskiego można szukać na tej parze, szczególnie, że mamy ważne sygnały techniczne. Po pierwsze mamy ważny poziom wsparcia oporu, który na pozór nie wydaje się aż tak ważny, bo tych reakcji było mniej. Natomiast spójrzmy sobie na strukturę tego odwrócenia. To było miejsce, które hamowało korektę na początku wzrostową, a później spadkową, więc moim zdaniem jest to bardzo ważny poziom i właśnie ten poziom został przetestowany tym wzrostowym pin barem. No i spójrzcie, mamy złożenie się kilku ważnych sygnałów. Po pierwsze właśnie ten poziom wsparcia, po drugie dolne ograniczenie. Co prawda mam wątpliwości, jak rysuję tego rodzaju kanały, dlatego że no, tego tu nie powinno być, prawda? Natomiast ewidentnie ten ruch jest w ramach jakiegoś ograniczenia, które pokazuje, pokazuje kierunek rynku i nie do końca zdecydowanie inwestorów. Mamy reakcję na dolne ograniczenie, mamy pin bar, więc jak na razie mamy wszystko. To i za tym, żeby właśnie kurs pary funt do franka w najbliższych tygodniach rósł. Pierwszym celem powinno być oczywiście to górne ograniczenie kanału spadkowego. No, w zależności jak to poprowadzimy, to warto mieć na uwadze, że, żeby wziąć sobie margines, że cel może być nieco niżej niż, niż linia trendu prowadzona w tym takim najbardziej optymistycznym, prowzrostowym scenariuszu. No i oczywiście kto wie po wybiciu, czy tych, czy tych wzrostów nie będziemy kontynuować, to jest daleka przyszłość. Na razie czekamy na reakcję z górnym ograniczeniem tego kanału. Oczywiście jeśli chodzi o próbę zajęcia pozycji, no tu już sprawa wygląda trochę gorzej, bo z interwału D jeden jeszcze można gdzieś próbować zająć sobie pozycję z, tej, z, z stop lossem poniżej tego pin bara z perspektywy D jeden, ale jest to już dosyć daleki stop loss względem potencjalnego zysku do ryzyka, no ale na niższym interwale można szukać jakichś sygnałów, które pozwolą zająć ten stop loss nieco krótszy. No i spójrzmy sobie, jak to wygląda na niższym interwale. Tu mamy ten pin bar. No i spójrzcie, rynek przetestował prawie pięćdziesiąt procent zniesienia tego pin bara. No i aktualnie kontynuuje ruch wzrostowy. Można, jeśli analizować setup z niższego interwału, to można uznać to za wiodący lub za również ważny sygnał, czyli ten inside bar.
No i próbę rozgrywania wybicie tego inside baru ze stop lossem poniżej. Natomiast jest to ryzykowne, dlatego że wiodącym sygnałem w tym ruchu jest ten właśnie pin bar z perspektywy D jeden. No ale tak jak mówiłem, yy, zawsze, zawsze coś za coś. Jeśli próba zmniejszenia, zmniejszenia ryzyka, no to narażamy się na większy, na potencjalnie większe szanse jest na negację i zaliczenie stop lossa. No dobra, dziękuję Państwu za uwagę. Pary z jednym sobie ostatnio wczoraj mówiliśmy, wrócimy do nich jeszcze jutro. Jutro też porozmawiamy właśnie o tym, co dzieje się na parach z euro, bo też ich przez jakiś czas nie było, a spotkanie i decyzja Europejskiego Banku Centralnego jest dobrym momentem i dobrym powodem, żeby do tego powrócić. Życzę Wam udanej sesji, dziękuję za spotkanie i do usłyszenia jutro.